This game takes and it takes. Things were supposed to be different for me. I look in the mirror. I would not bet on that guy.
Although the divorce has been finalized, there's still the outstanding matter of the family home.
I object.
To what?
That's contempt.
We're not in a courtroom.
Okay, and I feel like you guys are ganging up on me. My chair's not as high as yours.
3, 6. There's a tiny lever under it.
Price, everyone, can we just, like, please?
Court's adjourned.
We're not in court.
Did you hear that?
I can barely hear.
Kid who swings a golf club like a dream. What's your name?
I'm not into older guys, but I'm flattered.
Hey, get out of here. Who coached him?
His dad.
Why'd he stop playing?
His dad.
I'd like to try to qualify him for the U.S. Amateur Championship. I think he...
Tell me you don't want to go on this trip.
I don't want to go on this trip.
See, your mouth's saying one thing, but those eyes are saying something else.
How good are you?
Like, really good.
Like really, really good?
Yeah, all the reallys.
And I'm just nervous. If it goes sideways, I don't know if he'll come back this time.
See your shot.
Same as Dad.
You are my friend, and that's got nothing to do with how well you swing a golf club. I care about you more.
Ten serial to sportowa komedia dramatyczna, która łączy humor z refleksją nad życiem i relacjami międzyludzkimi. Można by powiedzieć, że jest to taki Ted Lasso przeniesiony ze świata futbolu w świat golfa. Niestety tytułowy mistrz kijka to ktoś zupełnie mniej sympatyczny niż Ted Lasso. To typowo amerykański bohater, który nie myśli o tym, aby swoim podopiecznym toczyło się jak najlepiej, ale na pierwszym planie ma swój własny, prywatny interes i próbuje każdą okazję zmonetaryzować. Głównym bohaterem jest Price, niegdyś obiecujący golfista, którego kariera załamała się po pewnym incydencie. Obecnie, zmagając się z osobistymi problemami i rozwodem, próbuje odnaleźć sens życia. Szansę na odkupienie widzi w Sandy, młodym golfowym talencie, którego przeszłość jest również trudna. Wspólnie z jego matką, Leną, i przyjacielem Mitsem oraz tajemniczą dziewczyną Zero wyruszają w podróż po turniejach, tworząc nietypowy team młodego talentu golfa. Stick łączy Elementy dramatu, komedii i filmu drogi. Choć fabuła opiera się na znanych schematach sportowych opowieści o odkupieniu, serial wyróżnia się ciepłym humorem i refleksją nad życiem. Golf, choć centralny dla fabuły, służy bardziej jako tło dla rozwoju postaci i ich wzajemnych relacji.